Dawaj! Dawaj!
To jest prezent dla ciebie, żebyś wiedział, jak będziesz duszony krawatem.
Uważaj na słowa, tyle ci powiem.
O! O! Soluwa!
Spokojnie, spokojnie! Spokojnie! No, na trójce będzie Super Mario kontra pan ochroniarz, jak nic. Już nie zdążyliśmy, panowie, pozycji bokserskiej. Konrad zaprasza, tak? Mario, jesteś w stanie?
Ochrona! Który tam go ten e, sparterował?
Spokojnie, panowie.
Który to był?
Dobrze, opuśćcie.
Który to jest?
Dobrze. I pozycja bokserska do widzów, proszę. Do widzów.
Ochrona, nie chcesz walki przypadkiem?
Spokojnie.
Zajebisty rzut. Chcesz walkę na następnej czy nie? Ściągnij maskę. Chcesz walkę?
Mogę spróbować. Nie ma problemu.
Kto jest za walką?
Panie i panowie, tak to się robi. Być może już na trójce łysy z ochrony. <laughs>
Kurwa. Tutaj chyba sobie mogę usiąść.
Kurwa mopem.
Brzydzą ci się moje włosy?
No, brzydzą, no.
A mnie brzydzi twój ryj.
Zobaczysz, kurwa, co się teraz z tobą będzie działo. Próbujesz prowokować,
Teraz?
Przystaw, przystaw mikrofon, Pawłowski, nie słychać ich.
próbujesz, próbujesz prowokować, próbujesz prowokować, to zobaczymy.
Ja nie prowokuję. Wkręca ci się coś.
Zobaczymy, czy będziesz taki mądry.
Wkręca ci się coś.
Zobaczymy, czy będziesz taki mądry.
Wkręca ci się coś do głowy.
Bałwanie jebany.
Wkręca ci się.
Już nie jesteś taki odważny, już nie jesteś, co się uśmiechasz, żeby zatuszować.
Nie chcę osłaniać.
Panowie, pozycja bokserska do publiczności. Wielkie brawa! Nowaczkiewicz kontra Dredziasty. I taniec pijanej modliszki, dobrze.
Ja sobie tutaj o.
Zdejmij to! Zdejmij to, kurwa! No zdejmij to, taki kozak jesteś, bo założyłeś sygnę.
A co ma sygnę do tego, kurwa?
No, nie jest to specjalnie face to face, ale trzymajcie, trzymajcie, trzymajcie.
Co się boisz, kurwa, cioto, kurwa?
U, u, u.
No.
Co, kurwa, no? Co się, kurwa, boisz?
Nie ma spania, panowie, nie ma spania.
Kurwa, pstryknę, cioto jebana, kurwa. Co, kurwa, zobaczysz ten, dlaczego ty się będzie śmiał, kurwa? Co ja mam zrobić? Mi łapy trzymają, kurwa. Strach w twoich oczach, kurwa.
Nie przewracajcie go, Franc. Ja wiem, że ty potrafisz, ale nie przewracaj.
Denis Rozrabiaka. Wielkie brawa!
Dobra, dobra, dobra. Stop, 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 publiczność. Parę słów teraz od Alana. Mordo, dawaj coś.
Standardowo, weź tą banię, pcha się na mnie z banią, weź tą banię. To jest jego tekst.
Dobrze, Alan, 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 chodź na sekundkę jeszcze.
Denis? A ty masz mikrofon, mordzia. Jakieś parę słów od ciebie? Odnośnie tego tutaj, co się przed chwilą...
E, panowie, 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 panowie.
A, tu się dalej dzieje, tu nie będzie słów.
Chill, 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 chill. Denis, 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 Denis.
Nie, nie mam nic tej kurwie do powiedzenia.
Mocne słowa, mocne słowa. Alan, pytanie do ciebie. E, powiedz mi, e, ponieważ teraz to ty jakby, od ciebie poszła pierwsza inicjatywa, to ty odepchnąłeś rywala, co spowodowało, że... E,
To cię nie ma nawet siły, to jest jakaś dziew- dziewczynka mała, kurwa.
Ale odepchnąłem go, żeby się na mnie nie pchał. Odepchnąłem go, ja absolutnie go nie uderzyłem, odepchnąłem go po prostu i tyle. Absolutnie go nie uderzyłem. Nie, nie chciałem w ogóle, ja nie jestem tego pokroju co on, żeby kurwa kogoś bić na, na, na face to face czy ten.
Denis mówi, żeby go nie trzymali, no.
Dawajcie jeszcze raz. Publiczność najpierw hał... Ej, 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 ej.
Dobrze, spokojnie, spokojnie, panowie!
Alan.
O, to jest właśnie, to jest właśnie pokrój, to co właśnie mówiłem, nie? To jest właśnie to.
Pojebało cię, kurwa?
Weź mikrofon.
Dobrze, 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 bo... Bo za chwileczkę będziemy mieli walkę Denis kontra Franc. O! Kochani!
Coś, coś się podzieje troszkę, coś tego, czy...
Edzio z Greździo.
Bliżej, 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 dawajcie panowie.
Edzio skupiony, czuux uśmiechnięty. Troszkę klaunada.
Nie wiem, co mam powiedzieć. Zobaczymy, co będzie. Dasz radę. Dasz radę, Smoczek.
O, przytulcie się znowu, tak.
Ja wiem, że on mnie przytulał ostatnio, ale buzi nie będzie.
Szkoda.
Koniec, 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 koniec. Zróbcie hałas, mordy.
Tak jest. Pozycja bokserska do widzów, panowie? Do widzów. Najpierw zapraszam Zony oraz Dis. Zapraszam panowie.
Niezła próba.
Rozjebie ci ryj, ale w sobotę.
Zapraszam, zapraszam panowie. No. E, Malik.
Łokcie to był twój błąd, kurwa, największy błąd. Wiesz, jaką masz presję na sobie, kurwa? Wiesz o tym? Zdajesz sobie sprawę z tego, kurwa? Łokciami zmasakruję ci pysk bardziej niż po walce z Kruszwilem. Czaisz, kurwa? Pokaż siłę, Michael, kurwa.
I panowie. Po...
Parłem, czaisz? Rzucę tobą, kurwa. Nie wiesz, na co się piszesz, naprawdę.
I panowie, pozycja bokserska do publiczności. Mini Mike kontra Big Jack! Pas niskorosłych! Tauron Arena! piątego lutego! High League dwa! No.
O kurde, jaka...
O!
Uju, uju.
Lexi nabiegła bardzo zdeterminowana.
Smakowało Lexi, czy nie?
Czy smakowało? Agata ma twarde wargi.
Co?
S- że twarde wargi ma.
Twa- twarde wargi ma. To dwuznacznie zabrzmiało.
E, dowiedzieliśmy się, że Agata ma twarde wargi. To jeśli... To rozumiem, że jak będą leciały w jej kierunku ciosy?
Nie tylko to mam twarde. No co masz jeszcze twarde? Exactly. Przekonasz się piątego lutego.
Potężny no. main event potężnej gali High League dwa. piątego lutego Tauron Arena, Kraków. Ogarniajcie pay-per-view. Owca Pasza. Kulturka, uścisk dłoni, pełne fair play. Wielkie brawa! Tego się często nie widzi.
Dobrze. Raz jeszcze wielkie brawa i zapraszamy.